Czołem. No dobra. Wpadamy w ten nowy rok. To jest, może uściślimy, ja wpadam, gdyż mogę mówić tylko ze swego punktu widzenia, ale czasem mi się jeszcze wyrwie, bo piszę to, co piszę, gadam to, co gadam i bardzo po mojemu, bardzo dużo ludzi czuje podobnie, ma podobnie, więc jakby coś uprawnia mnie do mówienia w liczbie mnogiej. Wpadamy w ten nowy rok. Każdy już tam po swojemu, ale wpadamy w nowe. Wielu to odczuwa, że to nie zmienił się świat. W sensie, że on wygląda inaczej. Nie. To, co zmieniło się, to naprawdę najprościej powiedzieć, jakbyśmy się przełączyli z fizyki newtonowskiej, klasycznej, twardej, wiecie o czym mówię, na fizykę kwantową. Czyli te prawa fizyczne są inne. Świat wygląda tak samo, ale działa inaczej. A więc po pierwsze primo, świat jest taki, jaki myślisz, że jest. I to jest niepodważalne. On jest w nas, nie na zewnątrz, więc każdy swoją wizję, ten jego obraz, jakby to już jest też wiadome, że nie może być fizyczny, nie? Żeby się nie zmieścił. Więc każdy ten obraz własny wszystkiego sam tworzy i powinien być za to odpowiedzialny. Ten, który to dojrzał już do bycia świadomym. Dojrzał, a nie, że mu się wydaje. I wtedy najłatwiej jest nam zauważyć różnicę w ocenie innych osób. Popatrz, jeżeli my się spotkamy, my, ja z tobą, to cokolwiek ty sądzisz na mój temat, będzie tropem dla twojej świadomości, żeby za uwagą twoją podążało dalsze doświadczenie.
I odwrotnie. Cokolwiek ja będę sądził o tobie, będzie mój umysł udowadniał mi, że ja mam rację oczywiście. I tu się nie ma o co kłócić. Jeśli te poglądy są diametralnie różne, to i tak są prawdziwe, gdyż świata wersji obiektywnej nie ma. I odkąd jesteśmy świadomi faktu, wiemy też, że nigdy nie było. Tak jest jak sen. Budzisz się ze snu, gdzie śniło ci się, że na przykład byłeś w lesie, a ty się budzisz w łóżku i już wiesz, że ciebie w żadnym lesie nie było. To była tylko twoja wizja senna. I to samo jest z jawą, jak każdy świadomy wie. Ale to daje nam teraz, na początku tego roku, piękną możliwość, jeśli się ze mną zgadzacie oczywiście. Jak nie, to wyłożę, będę truł. I tą możliwość sprawdzania, że popatrzcie, nic już nie jest, dzień po dniu nie musi być kontynuacją. Jak my spotkamy się, to cokolwiek zrobimy dziś, cokolwiek postanowimy, jakąkolwiek w to włożymy energię, jeśli jutro tej energii znów nie włożymy, choćby uwagi, choćby nie pomyślimy, to będziemy musieli zaczynać wszystko od nowa. Albo to odejdzie. Tu nic nie ma kontynuacji takiej, że jeżeli, nie wiem, no jakby to powiedzieć, weźmy jakiś głupi przykład. Jesteśmy w związku, ja dziś mogę powiedzieć odchodzę, ale jeżeli to przyjmiesz za fakt, to tak będzie. Jeżeli pomyślisz, tam, to już niekoniecznie. A jeżeli powiesz, tam zły humor, to się okaże, że to faktycznie był tylko zły humor. To oczywiście przykład, ale to tak daleko sięga. Nic, co my robimy w chwili tu i teraz, nie musi mieć konsekwencji na zaś. My w każdej chwili możemy zmieniać decyzję, możemy płynąć tam, dokąd chcemy. Ba! My się chyba naprawdę teraz uczymy, gdzie my naprawdę płynąć chcemy. Bo Wszystko jest nowe. Wszystko dla każdego z nas naprawdę jest bardzo nowe. Siema. O co chodzi, o co chodzi? <laughs> Wszystko jest dla nas teraz bardzo nowe. Jest bardzo szybkie. Wiele rzeczy w naszych życiach pozwalam sobie mówić w liczbie mnogiej, bo przecież z wami gadam ciągle. Wiele rzeczy w naszych życiach nas nawet zaskakuje. Myśmy nigdy tacy nie byli. A więc my też potrzebujemy czasu. Nie ma co się droczyć sam z sobą, że gdzieś popełniam błędy albo nie wiem, czego chcę. Mamy wszyscy do tego prawo. Bo my się przecież w ten sposób uczymy. Ale tam tak naprawdę w tych wszystkich naszych poczynaniach, zaskoczeniach, takich potknięciach, takich wiecie, w tym chaosie, już jak zwał, tak zwał. Tak naprawdę my zaczynamy dostrzegać taki główny nurt, że mimo wszystko gdzieś nas ciągnie. Mimo że to nowe może być, a może powrotu starego to nie, bo to każdy ma różnie. Ale jakby czujemy, że to nas pociąga, że chcemy więcej, że no właśnie, jakby nie trzeba mieć jasnego planu na życie, tylko wystarczy żyć, ale słuchać siebie, uważnie słuchać siebie, nie łajać siebie, że popełniam błędy, czy zmieniam decyzję, czy kurde, kogo to obchodzi. To są nasze wewnętrzne doświadczenia. Tym bardziej, że teraz bardzo wielu właśnie tak ma. Przeżywamy swoje chaosy, no. I dobra, uczymy się. I my właśnie robiąc te różne kroki, czasem kroki do starego, czasem kroki do nowego, czasem kroki do więcej, to nieważne. Tak naprawdę zaczynamy rozumieć, gdzie naprawdę ciągnie mnie najbardziej. Bo ja mogę też zrobić kilka różnych rzeczy, wolno mi, a potem powiedzieć, wcale mi to nie sprawia frajdy. Myślałem, że będzie wow, ale mogę to zrobić, żeby się nauczyć, że faktycznie to mi pomogło zrozumieć, że chcę iść w innym kierunku. I tak wydaje mi się, najlepiej i najmocniej uczymy się teraz tego, wrócę do podstaw, że świat jest taki, jaki myślisz, że jest. Więc kogokolwiek w życiu spotykam, to się nie tyczy tylko partnerów, to znajomych, rodziny, wszystkich. Przede wszystkim muszę sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ta znajomość mnie interesuje, czy ona mnie pociąga, czy coś mi daje, coś wnosi do mojego.
To coś daje, może lepiej. To zaraz ludzie pomyślą, że chodzi o interesowność. To nie o to chodzi, ale tak naprawdę wtedy, kiedy ja jestem świadomym sobą, to ja mam prawo też wymagać. Ja też mam prawo wymagać. Ja też mam prawo powiedzieć wyraźnie i głośno, że byle czym i byle kim, to ja się już nie zadowolę. No i co mi zrobisz? Że ja już to wiem. Ale my w tym wszystkim jeszcze jednej rzeczy się uczymy. My zaczynamy wyraźnie filtrować prawdę od fałszu. Mówię o postaciach ludzkich. Kto jest już twórcą lub uczy się nim być, to my to widzimy. To jest ta prawdziwość. To już jest to ziarno, które kiełkuje. I plewy, czyli te ziarna, które nie wykiełkowały, czyli dalej ci ludzie, którzy jeszcze nie dojrzeli do tego, żeby wykiełkować. I to zaczyna już być nasza gra. To nie ma co im mówić, że jest inaczej, że to nie ma co dzielić się tą prawdą. Tu chyba trzeba zrozumieć, że to, co ja kiedyś tam uznałem, wielu się zgadza, że Kościół katolicki pod synonimem diabła ukrył wiedzę i zabawę. To Kościół dobrze zrobił, bo wiedział, i my do tego teraz wracamy, że dając naszą moc i naszą wiedzę niegotowym, krzywdę byśmy im uczynili ogromną. Sami dopiero uczymy się z tego korzystać. A co dopiero tym dzielić, kiedy odkrywamy własną moc. Jak my możemy tworzyć, słuchajcie, tu nie bójmy się powiedzieć, zostaliśmy przeciągnięci na wyższy pułap gry. My uczymy się wirtuozerii. I tej wirtuozerii wymagamy od najbliższego otoczenia, bo mamy takie prawo. Skoro ja potrafię, to niech bliscy mi ludzie też potrafią. Czemu nie? I tak uczymy się. To takie nasze pierwsze kroki. Ale to jest piękne, znów wracając, że każdy i wszystko, co się nam przydarza, wszystko, co się nam przydarza i wszystkich, których my spotykamy, budujemy my. Tak naprawdę budujemy my.
I to od naszego zdania o czymś lub o kimś zależą dalsze losy naszego doświadczenia. Czyli popatrzcie, ile już sami znacie osób, których nie interesuje, czy się trzeba będzie szczepić, czy nie. Czy ten GMO, przepraszam, <laughs> ale się wyłożę. GMO też nas nie interesuje, tak. Ale czy ten koronawirus, czy on jest, czy go nie ma, nas to w ogóle nie interesuje. Inteligencja, jeszcze raz przypominam, to jedną z jej zasad jest dostosowanie się do warunków zmieniających, a nie ocenianie ich, czy to jest dobre i czy to jest złe i czy ja to akceptuję, czy nie, czy ja tego chcę, czy ja tego nie chcę. Przecież to nie ma żadnego znaczenia. Pantarej. Wszystko płynie i zawsze jest tym, co ma być. To jest twój poligon, w którym ty uczysz się być niezależnym sobą. Tym niezależnym, w którym ani szczepionka cię nie zabije, ani GMO. Bo tak naprawdę ja nie uwierzę w to, że ktoś czuje się Bogiem, a jednocześnie boi szczepionki. No to halo, o czym my tu gadamy? To nie jest fizyczny świat ani zewnętrzny. Jeżeli ktoś nie ma tej świadomości, fakt niech nie ogląda takich gadek jak moja. Bo tylko robi to dziurę w głowie. Ja też to zauważyłem. Jak bardzo dużo ludzi, dlatego mi się chce jeszcze. Bo dużo ludzi wraca do tych moich filmików po przerwie, mówiąc, że właśnie przestali mnie rozumieć kiedyś tam, a teraz przerobili swoje i wracają. Przecież ja mam to samo też. Czasem mam przerwę i muszę też coś zrozumieć i wracam. Czyli, że to dalej ma sens. Dzielenie się tym, co uważam za prawdę, mówienie tego, a później szukanie podobieństw w nas, bo zawsze wśród moich czytelników, słuchaczy znajduję, że tak brzydko powiem, bratnie dusze, które mają podobnie, które to rozumieją, które z wieloma rzeczami się zgadzają, pewnie, że nie ze wszystkimi. Tutaj się pojawia ta osobniczość, której my chyba jeszcze nie umiemy ustalić, ale tak naprawdę bo każdy jest swoim własnym punktem widzenia. To jest oczywiste, więc on nie może być nigdy identyczny z drugim punktem widzenia. To jest niemożliwe. Ale wiele podobieństw jednak jest. I nawet podejrzewam, że my w tych naszych relacjach, choćby tylko werbalnych, tworzymy ten nowy świat. To nie jest jakaś wspólna nasza idea. Nie. To nie jest nasze osiedle, na którym my zamieszkamy. Jakieś ekologiczne, kurwa mać, co za bzdury. To nic z tych rzeczy.
Ale my dopełniamy się tą mocą, widząc, ilu jest już ludzi, którzy wszystko, co dzieje się dookoła, widzą diametralnie inaczej. Wszystko nam służy. Wszystko jest tym, co ma być. Nie ma tam żadnych niebezpieczeństw. Kurde, nigdy nie było. To tylko sen, ale świadomy sen. Więc w ogóle się go już nie boję. A później my zaczynamy poznawać podobnych nam i zaczynamy tworzyć zupełnie nowe relacje. Czyli tak naprawdę, wiecie co, ja się dopiero teraz łapię, jak trafnie, metaforycznie nazwałem moją facebookową stronę z wierszami. Stwórz mnie. Jak to jest ważne. Jeśli miałbym wejść z kimś w intymne relacje, to od tego bym zaczął. Stwórz mnie, a ja stworzę ciebie. Ty nie staraj się być dla mnie kimś tam. Rób to, co uważasz za słuszne. Moją sprawą jest tworzyć twój obraz we mnie. I prawdę ci powiem, że to działa w obie strony. Czyli ty też twórz swój. Jeżeli ty powiesz, że jestem kłamcą, krętaczem i cokolwiek, to tak właśnie będzie. To ty decydujesz, jak mnie widzisz. Ja nie istnieję w wersji jakiejś jednej gotowej dla wszystkich. Nie istnieję. Ja jestem tym, który sam siebie poznaje. Więc w relacjach z każdym innym człowiekiem zaistnieje ja takie, jakie buduje ten drugi. Każdy jest odpowiedzialny za własne doświadczenie. Oto świadomość. Stwórz mnie. Stwórz wszystkich, którzy są ci bliscy. Chyba że widzisz, że nie są. Nie widzisz tam świadomości, to zostaw. I stwórz też świat, którego doświadczasz. Nie zmienisz jego świata. Nie zmienisz. Wszyscy to wiemy. Ty nie zablokujesz rozwoju cywilizacji, nie zablokujesz szczepionek czy wirusa. Nie masz na takie rzeczy wpływu. Ale ty możesz być świadoma, że to nie jest wyższy świat na zewnątrz. I ty możesz poddać się temu, że to, co płynie, pamiętaj, jest zawsze tym, co ma być. To jest właśnie inteligencja. Dostosuje się do każdych warunków. Przypomnę jeszcze raz sprzed laty zasłyszany cytat Davida Icke'a. To jest rewolucja świadomości.
Co dzieje się teraz z nami, to ewolucja świadomości. A więc dostosuj się albo giń. Nie ma wyjścia. To już nie ma Boga, który w naszym świecie, tak, który się albo nad nami zlituje, albo nas zbawi, albo nam to jakoś poukłada. To ty musisz zrobić. Ty nie zmienisz świata. Mahatma Gandhi. Jedyną zmianą w świecie jesteś ty. I tylko twoje nastawienie do wydarzeń powoduje to, jak te wydarzenia na tobie się odbiją. Od śmierci po wyjebanie w kosmos, że już tak powiem. Co Witek już postanowił, że pierwszy stoi w kolejce, nie? Po szczepionkę, bo jeszcze potrzebuję tego, żeby mnie coś... To jest gra, to jest wewnętrzna gra mojego umysłu. Ja jej nadaję znaczenie. Nie interesuje mnie, czy kogoś to, co mówię, śmieszne. Ja nadaję temu znaczenie. I zawsze tam, gdzie ja kotwiczę uwagę, tam ja podążam. Ale ja też zaczynam, kotwicząc tą uwagę, rozpoznawać, co naprawdę mi służy, co mnie rajcuje, co mnie rozwija i w co jeszcze chciałbym nadal grać, bo jest piękne, bo mnie bawi, bo mi służy. To są różne powody. Ale przede wszystkim, jak teraz się zastanowię, to pierwsza myśl, która mi przychodzi do głowy, to właśnie te emocje. Mogę grać na najwyższych emocjach, wiedząc, że to mi nie szkodzi. To jest świadoma zabawa. Dlatego szukam też świadomych istot, bo wtedy nikt nie będzie myślał, że to z kolei jemu zaszkodzi. Ja nikogo nie krzywdzę. Jeżeli jesteś świadom, to ty wiesz, że nikt nie może ciebie skrzywdzić. Chyba że na to pozwolisz. Więc za świadome doświadczenie każdego z nas jest odpowiedzialny doświadczający. Kropka. Koniec psychologii. Tyś mnie skrzywdził, tyś mnie zmanipulował. No to wracaj do Matrixa, błagam. My tutaj już takich ludzi chyba nie potrzebujemy. To jest tak jakby ta rysa, która kiedyś tam, może w 2012 pojawiła się między tymi, co się budzą, a tymi, co nie, lub tymi, co próbują. Zrobiła się z tej rysy taka przepaść, że już jej nikt nie przeskoczy. To jest właśnie to. Świat w tej Wersji, którą znamy od dziecka. Ten świat już się skończył. Właśnie się skończył. Właśnie był koniec świata. Nie dlatego, że tu coś wybuchło, uległo destrukcji. Nie. Świat działał według pewnych zasad. My je wyssaliśmy z mlekiem matki. Nauczono nas w szkole. I to działało. Ale przestało. Ten świat dla nas już nie istnieje. Mimo że dla wielu tak, on tu nadal jest. Ja go widzę przez okno. Ja go mogę dotknąć. Cały czas go obserwuję. Ale moje doświadczenie w nim i wielu mi podobnych jest już zupełnie inne. To jest incepcja, sen we śnie. My jesteśmy w tym śnie ogólnym, ale coraz bardziej niezależni. Nie przeszkadza mi Matrix i coraz bardziej w zasadzie mi służy. To jest tak, jak ostatni będą pierwszymi. Obudził się Witek i teraz to nie ja jestem pionkiem Matrixa, tylko ja jestem tym, który to doświadczenie tworzy. Sztuczna inteligencja myśli, zresztą Boże, wszystko, nie dzielmy tego. To od ja, mojego wewnętrznego ja, zaczyna się doświadczenie. Ja jestem jego projektorem i cokolwiek się w doświadczeniu pojawia, nie może być wyższe od ja i nie może mi zaszkodzić, chyba że tak postanowię. To jest wszystko proste przełożenie. Jeśli ty jesteś projektorem, to chyba nie wierzysz w to, że film, który wyświetlasz, może zagrozić projektorowi, nie? Chyba że projektor stracił świadomość, że nim jest. To wtedy tak. I to też mu nie zagrozi, ale strachem napędzi. Nawet może się projektor wykończyć. Nie dlatego, że go film zabije. Projektor się własnym strachem przed filmem zabije. To jest aż tak proste. I w tym roku wszyscy w to wkraczamy. Każdy jest odpowiedzialny za własne doświadczenie. Koniec psychologii. I każdy tworzy je sam i każdy zauważa już, gdzie naprawdę go pociąga, co mu się podoba, które relacje go interesują, co naprawdę chciałby robić. My już to widzimy. Nie bójmy się tego, bo to czasem jest dla nas śmieszne, bo nowe, bo inne. Ale zaczynamy to widzieć wyraźnie. Gdzie, z kim chcemy iść. I nie miejmy oczekiwań. Taka moja konkluzja. Uczmy się. A tak naprawdę każdy nasz wybór, jak widzimy, że nas ciągnie ku temu, Jest tym, co ma być. Więc on, konsekwencja tego wyboru, gdzieś nas zaprowadzi. My nie musimy tego wiedzieć na starcie. Jeśli ufasz sobie, nie musisz tego wiedzieć. Zawsze skoczysz do rzeki, która jest tobą. Zawsze do niej skoczysz. Na razie.